Co to jest piekło? Piekło to stan wiecznego oddzielenia od Boga. Ale skoro Bóg jest miłością, czy naprawdę możliwe jest istnienie czegoś takiego jak piekło? Jak dobry Bóg może pozwolić na jego istnienie, nie mówiąc już o wysyłaniu tam kogokolwiek? To nie tak. Problem nie leży po stronie Boga. Problem leży po stronie człowieka. Człowiek jest powołany do miłosnej komunii z Bogiem, ale do miłości nie można nikogo zmusić. Miłość musi być wolnym darem. Wyjaśnij to poniższy przykład. Jeśli będę wykręcał komuś ramię, aż do momentu, kiedy mnie pokocha, do niczego mnie to nie doprowadzi. Być może ból sprawi, że druga osoba powie, że mnie kocha, ale na pewno tej miłości nie będzie odczuwać. Do miłości nie można nikogo przymusić. Miłość musi być ofiarowana w wolności. Ta właśnie wolność umożliwia nam też odwrócenie się od Boga. Każdy grzech ciężki jest bezpośrednio wymierzony przeciwko Bogu lub Jego stworzeniu i przez to oddala nas od Niego. Jeżeli nie żałujemy, oddzielenie to będzie trwałe. W tym sensie to nie Bóg jest tym, który skazuje nas na piekło, ale my sami się skazujemy. Jak zatem możemy wyobrazić sobie piekło? Brytyjski autor C.S. Lewis w swojej książce pod tytułem Rozwód ostateczny przedstawił następującą wizję piekła. Opisuje on piekło jako szare miasto, które cały czas się powiększa i rozrasta. Kiedy do jego centrum przybywają nowi mieszkańcy, zaraz zaczynają kłócić się z sąsiadami. Dlatego przeprowadzają się na obrzeża. Ich motto brzmi: wolę być jedynie sam ze sobą, niż miałbym komukolwiek w czymś ustępować. Mieszkańcy piekła są uparci i niezdolni do zauważenia własnych błędów. Nie są w stanie się do nich przyznać. W tym wszystkim nie są szczęśliwi. W opowieści o Szarym Mieście C.S. Lewis zbiera kilkoro mieszkańców na przystanku autobusowym, skąd mają pojechać do nieba. Ale kiedy tylko już się tam zbliżają, dla dusz z piekła jest to coś nie do zniesienia. Klarowność i czystość, światło. Wszystko to jest zbyt olśniewające dla mieszkańców Szarego Miasta. Bledną. I wszyscy w popłochu uciekają z powrotem do ciemności. Osoba w piekle jest tak naprawdę uwięziona w świecie swojego ego. Egoiści to ci, którzy po prostu nienawidzą innych ludzi. Niektórzy może i są w stanie pokochać innych, ale tylko dlatego, że dzięki temu odnoszą jakieś korzyści. Prawdziwa miłość jest dla nich niemożliwa.
Uwięzieni w swoim ja, egoiści nie są zdolni do wejścia w komunię z Bogiem. To niestety smutna rzeczywistość piekła.